Zrób ze mną fit pączusie, tylko z dwóch składników. Jedyne, co musisz dodać, to 150 gramów samorosnącej mąki. Jeśli jednak nie masz mąki samorosnącej, to możesz dodać mąki pszennej luksusowej typ 550 i wymieszać ją z półtorej łyżeczki proszku do pieczenia oraz szczyptą soli. Następnie dodajemy 180 gramów skyru albo greckiego jogurtu. Ja dodałem skyru, jednak jeśli dodacie greckiego jogurtu, pączusie będą bardziej miękkie. Wszystko ze sobą ugniatamy, aż zrobi nam się zbita masa. Następnie blat posypujemy mąką i masę ubijamy w placek, który kroimy na części. Następnie z tych części formułujemy małe kuleczki.
Które następnie wykładamy na blachę, wcześniej posypaną mąką, ewentualnie na papier do pieczenia. Wszystko wkładamy do wcześniej rozgrzanego piekarnika na pieczenie góra-dół 190 stopni. Nasze małe pączusie pieczemy przez około 30 minut. Najlepiej aż nam się zezłocą, ewentualnie zrobią się brązowe, czyli tak zwane na oko. Po wyciągnięciu pączusiów, póki są jeszcze gorące, możemy przygotować do nich lukier. Lukier robimy z 100 gramów cukru pudru. Ja zrobiłem to ze 100 gramów erytrytolu, który zblendowałem na miałko, aby powstał z tego cukier puder. Następnie dodajemy do tego na oko 2 łyżeczki mleka. Tak jak widzicie, w moim przypadku wyszło 30 ml mleka. Wszystko mieszamy ze sobą. Mieszu, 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 aż wyjdzie nam masa. Następnie jeszcze gorące małe pączusie obtaczamy w lukrze, aby pięknie do tego przywarło. Możemy to robić w różne sposoby. Albo maczamy każdy pojedynczy pączuszek w lukrze, albo tak jak ja, wrzucamy wszystkie mini pączusie do miseczki. Następnie wlewamy lukier i obtaczamy je namiętnie w koło. Taki gotowy produkt.
Wcinamy. Pałaszujemy ze smakiem. Wszystkie mikroskładniki będą podane poniżej w opisie. Jeśli podobało się, zostaw suba, podaj dalej, napisz komentarz, nie daj lajka dla zasięgów. Pozdrawiam serdecznie, smacznego.